Zaczynamy homestaging.
Z tym zaczynamy homestaging, to Ewelina trochę poniosło, bo ona cwania sobie weszła na górę i zaczęła myć podłogi. A ja na to trzecie piętro dygałem to. Całą tą największą sypialnię. Może nie wydaje się aż tak dużo, ale wrzucę wam zdjęcie, bo zrobiłem zdjęcie, jak to jest na busiku. Mamy Citroena Jumpiego, tego najdłuższego 2,40 paka i on tam chyba jest 1,60 m czy 1,70 m wysoka i był wyładowany po brzegi. Ta pani zaczyna coraz bardziej świrować z tymi homestagingami.
Oj tam, oj tam.
<laughs> Jak wracam na halę i patrzę, ile jest do załadowania, to aż mnie łeb boli. Ale tak, co dzisiaj? Ewelinka działa dzisiaj z homestagingiem. Ja poprawiałem takie małe dupki, bo zapomniałem wczoraj. To, co wam mówiłem o tych farbach. Tu jest taki błąd. Tam do góry nie będziecie tego widzieli, ale też jest upalcowane. Też jest upalcowane, więc też to trzeba zamalować. Tutaj trzeba te ładne parapety wszystkie raz, dwa, trzy, cztery poprawić. Klameczki trzeba zamontować. Cyk.
Baterie tu.
Baterie, właśnie. Jest, bateria już jest. To, czy to jest ta bateria? To mi się wydaje, bo wziąłem ten karton, ale czy to jest bateria na to mieszkanie? Tak, biała, czyli na to mieszkanie. Dobra, i co jeszcze na korytarzu? Na korytarzu trzeba będzie jeszcze, jest taki chytry plan. To trzeba tutaj wszystko najpierw zagruntować i potem przemalować. Co jeszcze, Ewelinka? Jeszcze coś miałem zrobić, nie? Próg, próg, próg. Gdzie jest ten próg?
Tu.
Próg do drzwi. Przy okazji, jak już pomaluję, to Ewelinka go wzięła, przeszlifowała, 3 razy przelakierowała.
Się błyszczy.
Się błyszczy, także ten próg później trzeba też będzie wstawić na mamuta. No i tak by to ode mnie chyba wszystko. Więcej roboty ma dzisiaj Ewelina. Także będzie działało. Będzie się działa magia. Także dzisiaj homestaging. I musimy się do 16 wyrobić, nie?
Tak.
Tak, bo dzisiaj jeszcze mamy plany na wieczór. Jest piątek, więc na pewno się musimy wyrobić, bo ja w niedzielę jak zwykle muszę wystawić, żeby się szybko sprzedało. Także jest piątek, mamy co robić, do 16 musimy się z tym wyrobić, a już jest chyba 10, co?
No już po.
Tak, 10:38. <laughs> Jak zwykle byliśmy od rana. A wy jeszcze po drodze, wjedź mi do Lidla, wjedź mi do Lidla, bo jest promocja na masło. A, także nie, dobra. Działamy. Timelapsy może będą, postaramy się. A efekt końcowy na pewno Wam pokażę.
Słuchajcie, chciałem wam pokazać ten korek w płynie. No i tak, z daleka wygląda ok. Natomiast tak jakby z bliska, no szału nie robi. Nie jest jakoś źle. Jest to kolorystycznie spasowane. Natomiast te listwy, o, takie listwy bardziej mi się podobają. Ładnie się to zgrywa. No z tym, że tam by akurat byłby problem, żeby tą listwę zamontować. Natomiast no nie wiem, no tutaj jest troszeczkę więcej tego. No zobaczymy, to jest, że tak powiem, taką tubą wyciskamy do mas. Ładujemy ten woreczek do środka. No i powiem szczerze, już fanem nie jestem. <laughs> No ale jest zrobione, zobaczymy jaki będzie efekt końcowy. Natomiast tak jakby rzeczywiście, jak nie wiesz, to zlewa się to ładnie kolorystycznie z tymi panelami. Nie jest to jakoś wielce uwidocznione. Natomiast, no nie wiem, zobaczymy. Przejdę się z dwa razy wzrokiem, że tak powiem, się do tego przyzwyczaję, to może mi się bardziej spodoba. Ok, co mamy? Mamy już salon, jak widzieliście na timelapsach. I teraz walczymy tu, o, tam się nawet timelapse nagrywa. Tu walczymy teraz z tą mniejszą sypialnią. Zasłony już są ładnie, cyk, cyk, cyk. I firanki. Także działamy dalej. Jednak się nie wyrobiliśmy. <laughs> Jest 19:30. No i nie jesteśmy w proszku, ponieważ salon dziecięcy już, no powiedzmy dziecięcy, natomiast tam jest 2 metry, więc normalnie i tak łóżko może być w tą stronę. Natomiast tak jakby my robimy aranżację. To jest pokój dziecięcy. W korytarzu jeszcze bałaganik. Sypialnia już prawie, prawie też gotowa. Natomiast jest już 19:30. My skończyliśmy coś koło 15:30, bo musieliśmy jechać po Fabiana do szkoły. No a teraz Ewelina ma babski wieczór, więc jestem sam z Fabianem. Na szczęście jutro sobota, więc śmiało, śmiało może jeszcze dzisiaj troszeczkę dłużej pourzędować.
I mamy w planach po prostu, żeby było szybciej skręcić stół i krzesełka oraz chciałbym dokończyć tutaj ten korek z tej tuby, bo tam, o, widzicie, jest taka dosyć duża przestrzeń, więc tak doszedłem do wniosku, że ten korek też tutaj wstawię. Jak wyszedł tam? Do przyzwyczajenia. No, nie rzuca się w oczy, a to najważniejsze. Także wydaje mi się, że jest ok. Natomiast następnym razem zrobię jedną listwę, tak jak jest ta listwa. Jedną w tą, drugą w tą i też będzie dobrze. Ok. Zabieram się za skręcanie stolika i krzeseł. No i tak spędzę piątkowy wieczór. <laughs> No cóż, trzeba w niedzielę wystawić. Dobra, działam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, wprowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.